Witamy ponownie, z tej strony Mariusz i Grzegorz. Mówię, że witamy ponownie, bo już pierwsze nagranie robiliśmy odnośnie Polish Trading Tour, który odbył się w Polsce, miasta Szczecin, Radom, Bielsko-Biała. Jeśli tego jeszcze nie widziałeś, to w opisie będzie.
I Warszawa. <laughs> A, okej.
Warszawa będzie teraz w sumie.
Okej.
Także jeśli wcześniejszego nagrania nie widziałeś, nie widziałaś, link do tego nagrania oczywiście będzie w opisie, a my porozmawiamy sobie dzisiaj o Warszawie, więc my tego nie będziemy ukrywać, powiemy, co tam w tej Warszawie się działo. Dwudniowy event, wielu, wielu liderów, edukatorów, przede wszystkim Jay. I tutaj jeszcze, jeśli trafiłeś na to nagranie z poprzedniego nagrania, tak jak obiecałem, będzie, będzie mały prezent w formie pełnego szkolenia od naszego edukatora Jaya, ale to za chwilę o tym powiem, co trzeba będzie zrobić, żeby to, to szkolenie uzyskać. Będzie to za darmo, ale coś trzeba będzie zrobić, także to nie jest tak, że rozdajemy na prawo i lewo. Okej, dobrze Grzegorz, powiedz nam, jak to wyglądało w Warszawie? Tam już było więcej osób, tak? Już to był większy troszkę event, trwało to dwa dni, e, więc opowiedz coś więcej, opowiedz.
O skali tego wydarzenia tak naprawdę może świadczyć to, że miesiąc czy dwa po ogłoszeniu tego wydarzenia, ponieważ to już było ogłoszone no, poprzednim naszym evencie w styczniu tego roku, czyli na samym początku tego roku, bilety się kompletnie wyprzedały, czyli około dwustu osób już od razu miało swoje bilety i uwierzcie mi, last minute, ostatnie dwa tygodnie, tydzień ludzie się, że tak powiem, zabijali, niektóre osoby oczywiście, różne rzeczy się dzieją, tak, nie mogły się zjawić, tak, tak więc gdzieś tam odsprzedawały swoje bilety, niektóre dokupywały, niektórzy mieli kupione więcej tych biletów, żeby zarezerwować i, i, i gdzieś tam komuś dać, czy, czy podarować, żeby ktoś mógł się zjawić i, i poznać tego człowieka, ale nie bez powodu, po prostu taka, to, takie, takie po prostu zainteresowanie, bo po raz pierwszy właśnie Jay zjawił się nie tylko w Polsce, ale też właśnie jako, jako edukator i przede wszystkim trader z, z takim stażem i, i rezultatami, tak, od którego wszyscy się praktycznie uczymy, to to przykuło niesamowitą uwagę, tak, bo, bo ludzie chcą przyjść, wiadomo, budować biznes, okej, jak najbardziej można budować, można polecać, można różne inne rzeczy robić, tak, ale poznać człowieka, który dosłownie wychował się w takim otoczeniu, tak, w swego rodzaju projekcie, tak, i, i, i udowodnił, że można zrobić naprawdę ogromną skalę, tak, i to jest swego rodzaju ewenement i, i to już lada gratka przyciągnęła ludzi jak, jak magnes, tak, i też możliwość wysłuchania i też po prostu poznania osób, które już są z nami krócej lub dłużej, czy w różnym wieku, tak, bo były osoby, które na dwudziestu lat nie miały, już działają, już są podekscytowani, mają swoje pierwsze rezultaty, czy mają bardzo duże rezultaty. Są osoby, które mają więcej, trzydzieści, czterdzieści lat, tak, tutaj skala wieków nie ma, nie ma, nie ma znaczenia, tutaj tylko chęć właśnie i, no i też ta informacja, też ta informacja, tak więc jeśli to oglądasz, to nie bagatelizuj tego, kto tobie to wysłał, czy, czy mnie znasz, czy mnie nie znasz, bo ja dokładnie pamiętam, że ja dostałem kiedyś informację z zaczepkę Od obcej mi osoby, też akurat z Kanady, bo Jay jest z Kanady, <laughs> tak? Ale to nie był Jay. <laughs> Jaya chyba wtedy nawet w akademii żadnej nie było, nie zabierał się nawet za forex, e, może tylko jeszcze jakoś prywatnie, tak? E, ale ja dostałem taką informację, po prostu nie zbagatelizowałem i też właśnie na evencie uwierzyłem, że, że skoro, skoro ona może to zrobić, to ja też mogę to zrobić, <laughs> bo była taka jedna kobietka, która coś tam zrobiła. No, tak więc jak najbardziej, tak. No i edukatorzy, tak. Ludzie, Polacy, czyli Kamil, Wiesław oraz Adam byli razem z nami. Mamy też jeszcze kilku innych z Polski, tak, ale oni akurat się zjawili osobiście. No to poznaję osoby, od której, no niemalże niektóre osoby codziennie, religijnie w cudzysłowie, e, uczą się na żywo, e, a potem poznać ich na żywo personalnie, to jest całkiem inne doświadczenie i też powoduje to, że ty bardziej wiesz, że to jest realne, że ci ludzie dbają o to, a nie, że siedzą przed wykresami, robią tylko, odbębniają swoje i na razie, tylko jednak przebywają kilometry, duże kilometry. No bo jeśli mówiliśmy o, o tym turze wcześniejszym, który mówiłem, czyli te trzy miasta, no to to były tysiące kilometrów. Ja jeździłem z Grzegorzem i on ze swoją żoną robi biznes i, i ma trójkę dzieci na głowie. Adam, który jest edukatorem, też ma jedno dziecko. E, mimo tego wsiedli w auto, jakoś to wygospodarowali, nie wiem, jakie nagrody tam dzieciom dali, <laughs> czy żonie, jak to wygospodarowali, ale też przejechali tysiące kilometrów, tak? I nawet Jay był pod wrażeniem. Wy macie rodziny, wy macie dzieci, macie to wszystko i jeździcie razem ze mną i nie było to łatwe, żeby się zaangażować i jechać a, i spać często gęsto krócej niż, niż, <laughs> niż jeżdżąc w aucie, jadąc w aucie. No ale właśnie wiemy, że, że ta informacja jest warta tego a, i nigdy nie wiemy, która jedna osoba będzie kolejnym Jayem, która jedna osoba będzie kolejnym Mariuszem, Grzegorzem, która po prostu zrobi to i będzie chciała to kontynuować i, i nie poddawać się, bo bo tak naprawdę rynek i tak będzie istniał. Nieważne, czy to będzie forex, czy crypto, to na pewno będzie istnieć. E, tylko kwestia tego właśnie zdania sobie sprawy z powagi sprawy. Czy chcemy się tego nauczyć? A skoro uczyliśmy się pięć, siedem czy dwanaście, może ileś lat na różnych studiach, na różnych szkołach średnich, to dlaczego aktualnie nie nauczyć się czegoś, co, co, co realnie może zmienić nie tylko nasze życie, ale też innych.
E, Dokładnie, to jest słowo klucz. Jeśli ktoś chce, to, to może, może dużo zrobić, może dużo poświęcić, e, przyłożyć się do tego i tak jak tutaj mieliście ten tour po Polsce, e, to jednak przejechać ze Szczecina do Radomia to jest kawałek drogi. Bo to nie jest sto kilometrów, później jeszcze dalej.
siedem godzin było <laughs> jazdy.
<laughs> Tak.
To było tak, Jay, Jay wysyłał wiadomość, dobra, to o której mamy wstawać, <laughs> o której mamy wstawać. I wstawał, podjeżdżaliśmy pod niego pod hotel i, i jechaliśmy.
No trochę, trochę, trochę taki zwariowane to może się wydawać, ale no to ma jakiś sens, tak? Bo, bo jednak chcecie przekazać, dotrzeć do ludzi z tym. E, są e, ludzie, którzy, którzy z nami współpracują, nasi partnerzy, czy ludzie zainteresowani w różnych częściach Polski i warto pojechać do nich, e, bo nie każdy też do tej Warszawy mógł przyjechać, ale do Warszawy, co ciekawe, też przyleciał ktoś chyba ze Stanów Zjednoczonych, chyba był jeden chłopak z Chicago, tak?
A, tak, to nawet dwudziestu lat ma.
I przyjechał też Krzysiek z Francji, tak.
No.
Także ludzie, można powiedzieć, z całego świata też na event do Warszawy przyjechali. Ja również musiałem przylecieć z Anglii, <laughs> może nie tak daleko jak ze Stanów, ale to pokazuje to, że jednak ludzie chcą i przyjeżdżają, widzą w tym wartość i, i po coś tam jadą, tak? Jak to wyglądało od strony edukacyjnej, jeśli chodzi o Warszawę, e, od naszych edukatorów? Czy my tylko patrzyliśmy na te świeczki i tu wejście, tam wyjście, czy jednak inne tematy były poruszane też?
Nie, inne tematy i tak najważniejsze tematy, tak, bo z, jak z biegiem czasu zdasz sobie z tego sprawę, jeśli będziesz zaangażowany w rynek, że tak naprawdę strategia to jest nauczenie się jej zajmie ci dwa dni, trzy, może kilka nawet godzin, jeśli będziesz zaangażowany, tak, ale całe nabycie doświadczenia tego wszystkiego lub po prostu popracowanie nad swoją głową, czy to konto, wiadomo, demo, potem konto realne, doświadczenie tego całego procesu, na tym się głównie skupiliśmy, bo codziennie mają sesję. Ludzie mają codziennie od poniedziałku do piątku sesję, czasem nawet w sobotę, a z Willim na przykład odnośnie podstaw. E, aczkolwiek e, tak więc wykresy oni już coś tam widzieli, tak, oczywiście. Na żywo tego nie robiliśmy, ponieważ Forex na weekend jest zamknięty, tak, tak więc Jay też powiedział właśnie tą swoją drogę od amatora do profesjonalisty, którym każdy prawdopodobnie chce się stać. Może nie aż na tak ogromny poziom, tak, ale te kilka zer mniej tak by było dobrze dla każdego, <laughs> uważam. Tak? E, e, te, no, tak więc głównie aspekty psychologiczne, aspekty drogi, co było po tej drodze. Tak jak wspomniałem, że, że, że żona Jaya na początku jakby tego nie wspierała, tak? I nie wierzyła nawet w to, co, to, co, to, co, to, co on będzie w stanie zrobić, ale powiedziała też bardzo ważne słowa i tutaj <laughs> wtrącę się, co tam Jay opowiadał na scenie, tak, ale powiedziała, że nigdy nie widziała ciebie tak bardzo zaangażowanego w cokolwiek, <laughs> że codziennie, nieważne co by było, on tą godzinę czy tam dwie inwestował, żeby się tego nauczyć, tak? I te owoce zbiera, zbiera dzisiaj, tak? Więc wysłuchanie tego, czy, czy, czy poznanie Adama, który właśnie też ma pięć czy sześć kont wyzerował i już powiedział, że to albo to ostatnie, albo już odchodzę, tak? I to też ja, widząc jego rezultaty na żywo, gdzieś tam na jego telefonie, powiedziałem, że ty musisz się tym dzielić, bo z małych kwot robisz niesamowite rezultaty, tak? Tak więc też pokazał kilka smaczków właśnie Adam, gdzie zajmuje się rozszerzeniem właśnie strategii Jaya, tak? Czyli kolejnym aspektem, gdzie możemy zagrywać troszeczkę dłuższe pozycje, tak zwana, tak zwana supernowa, więc tym jest ekspertem, wiem, że robi fenomenalne rezultaty on, jego, jego studenci, tak więc w języku polskim to jest dostępne. Kamil pokazał podejście z drugiej strony, czyli tak zwane smart money, czyli rzeczywiście dla ludzi, którzy może nie mają zbytnio dużo czasu, ponieważ te transakcje można ustawić na początku tygodnia, tak, czy, czy w ciągu tego, jak zanim wyjdziesz do pracy, czy nawet gotowe pomysły na, na analizy wysyła, gdzie dosłownie możesz przepisać. Jedyne, co musisz ustawić swoje konto, ryzyko odpowiednio do tego wszystkiego i, i, i wypełniać swój dziennik tradera, gdzie zmierzasz, co chcesz osiągnąć.
Więc, no i też Willy powiedział bardzo ważne słowa odnośnie tego, co przekazał mu jego mentor. Tak? Siedem lat temu musieliśmy, my osobiście musieliśmy lecieć do Stanów Zjednoczonych, do, żeby poznać <laughs> mentora Williego, od którego mógł się uczyć. Teraz mieliście przyjemność poznać Jaya, który przyleciał do nas, tak więc to była ta różnica, jakby to w języku polskim, ponieważ dostać się do takich osób, gdzie mają dziesiątki tysięcy osób obserwujących na Messengerze czy gdziekolwiek, no to jest ciężko. Ta wiadomość gdzieś tam ginie, ale jeśli ty pokażesz swoim zaangażowaniem, że chcesz a, się zjawić i chcesz się tego nauczyć, i to padło też jedno pytanie właśnie, dlaczego chcesz to zrobić? Czy tylko dla siebie, dla pieniędzy, czy chcesz komuś też pomóc? No i powiedzieliśmy, że chcemy pomóc, chcemy rozwijać. I wtedy udało się właśnie uzyskać prywatny mentoring, który wzniósł nas kilka poziomów dalej. Przede wszystkim Williego, który się moc, bardzo mocno zaangażował, tak, i swoją historią też pokazuje, że słuchajcie, jeśli pracujecie cały dzień, bo pracował wtedy na kuchni cały dzień, mimo tego, że był szefem kuchni, tak, jak wcześniej nawiązywaliśmy, że ktoś może być szefem, ale w nieodpowiednim miejscu w jego głowie rodzą się takie pomysły, że kurczę, nie ma tego czasu nawet dla mnie, tak. Siedział właśnie też po godzinach, siedział po północy, mimo że przychodził do tej pracy, bo wiedział, że, że to ma sens, że to jest prawdziwe i poznał też inne osoby, które pracowały w podobny sposób. Więc historia się powtarza, jak co mówią, sukces leave clues, czyli sukces pozostawia ślady. I jeśli ty idziesz tymi śladami przetartymi, to wcześniej czy później to się wydarzy dla ciebie. Tak? Tylko pytanie, czy będziesz rzeczywiście nauczalny, czyli będziesz uczył się na naszych błędach, czy chcesz jednak zatrzeć nie tylko kolana, ale też może <laughs> siwych włosów przybędzie i różnych, niektórzy rzucają laptopami, bo nie panują też nad sobą, ale najważniejszy aspekt, i to też Jay powiedział, że a czego tylko trading nauczył, to, to nie te pieniądze i te wszystkie inne rzeczy, tylko nauka z konsekwentnie opanowania siebie i samodyscypliny. Z samodyscypliną jesteś w stanie nie tylko stać się wspaniałym człowiekiem, jak to mówi Brian Tracy, tak, ale jesteś w stanie zrobić to, co, to, co chcesz zrobić i to, co sobie obiecujesz, że zrobisz w kierunku, w którym chcesz zmierzać. Tak więc myślę, że te wszystkie kropki, jak zacznę łączyć i widzieć to wszystko, zaczynam w to po prostu wierzyć. I najważniejsze, to też, też właśnie też podkreślił, że nieważny jest twój wynik teraz, że zaczniesz o tym mówić, bo będziesz miał rezultat. Ty musisz uwierzyć w to, że jesteś w stanie uzyskać ten rezultat, zanim to się wydarzy. Tak? Wiele osób wierzy w Boga, wierzy w różne religie, tak? I w cudzysłowie nie do końca to widziało, tak? Nie do końca dotknęło tego, tak? Nie było na jakichś może pielgrzymkach, czy, czy, ale wierzą. To więc dlaczego nie zacząć wierzyć w siebie? Gdzie naocznie możesz to zobaczyć, gdzie naocznie możesz widzieć tych ludzi, którzy to robią realnie i ci pomagają niemalże za rękę. To jest, to są, i to jest te dziewięćdziesiąt procent sukcesu, ta głowa. Od tego się zaczyna, te dziesięć to już są rzeczy, które już są spisane, które wykonujesz każdego dnia. Jak może mycie zębów, branie prysznica, czy, czy wstawianie budzika i niekoniecznie przestawianie go. <laughs>
Dokładnie tylko te cyferki, nie tylko te dolarki, ale przede wszystkim mindset czy głowa, psychologia, tak, to jest tutaj naj, najgor-, najcięższym umiejętnością jest opanowanie właśnie głowy, nie tyle co strategii i tam policzyć sobie jakie ryzyko, ale właśnie żeby opanować tą swoją głowę, chciwość. Dobrze. Ty też miałeś swoje wystąpienie i mówiłeś na temat podróży.
Tak, dokładnie. Mówiłem na temat podróży, to właśnie też właśnie już we wcześniejszym na, nagraniu właśnie odnośnie turu ja wspominałem, dlaczego aktualnie robię tego, tego rodzaju biznesy i, i akurat trading. A, no bo jak ja często, gęsto podróżowałem dosyć obficie, bo stawiłem sobie taki cel, że przed dwudziestką piątką zwiedzę pięć kontynentów i nie wiedziałem, jak to się wydarzy, ale jak sobie coś powiesz, jak sobie coś powiesz, jak, jak sobie coś powiesz i jak sobie po prostu coś ustalisz w głowie, to jakby automatycznie przyciągasz te wszystkie rzeczy.
Ale uwierzyłeś, że możesz.
Ja się zainteresowałem właśnie e, podróżowaniem i kiedyś właśnie z książki, którą polecałem na evencie, e, cztery godziny tydzień pracy, to już sam tytuł jest chwytliwy, cztery godziny tydzień pracy, <laughs> tak? Zastanawiałem się, jak to możliwe, że można rzeczywiście cztery godziny pracować. Potem czytam właśnie e, odnośnie tego, że i tam autor powiedział, że jak zaczniesz podróżować, to będziesz żył taniej niż, niż nie podróżując. To dla mnie też pewne rzeczy takie, kuźwa, no jak niemożliwe, no jak ja wyjadę zamiast siedzieć na tyłku e, i tam mogę taniej jakby żyć i będzie okej. E, I to mnie takie pytanie było, ale po prostu nie śmiałem się z tego, nie ignorowałem tego, tylko zacząłem drążyć temat, tak, bo, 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 bo rzeczy, które porusza Tim, Tim Ferriss, polecam jego wszystkie książki, e, są, są mocno pod prąd. I, i, I ludzie, którzy robią jakieś inne rzeczy w życiu, tak, czy podróżują, czy występują, czy osiągają ponadprzeciętne sukcesy, nie działają w taki sposób jak wszyscy. Jak to mówią, obserwuj masy i rób odwrotnie. Tak? Większość tych ludzi nie skończyła szkoły średniej, nawet może szkoły średniej, czy studiów, czy inne rzeczy, poszli swoją drogą i nie ma, że każdy z nich był hejtowany, nie ma, że każdy z nich jakby e, po prostu odnosił porażki, ale od porażki do porażki wyciągał wnioski, doświadczenie i, i, i ja też wyciągałem wnioski i doświadczenia z różnych biznesów, których się chwytałem. Niektóre okazały się oszustwami, niektórych straciłem pieniądze, ale wiedziałem, że gdzieś znajdę w końcu coś prawdziwego, jakichś prawdziwych ludzi, tak, który pozwoli mi mm, już nie tyle zwiedzać świat samodzielnie, bo już jakby większość swoich marzeń podróżniczych spełni, spełniłem, tak, i inspirowałem tę osobę, że nadal pracując na kuchni byłem w stanie po prostu, okej, w ciągu jednego dnia zrobić, nie wiem, około stu funtów na zmywaku może, ale po godzinach właśnie miałem wolne, planowałem swoje podróże gdzieś tam do Afryki, do Ameryki, czy gdzie moja rodzina nigdy nie była poza, poza jakby Europą. I wtedy chciałem dowiedzieć, co tam się dzieje na tym innym kontynencie, jak tam się żyje, jak tam ludzie żyją, co, co to aktualnie jest innego. I autentycznie okazało się to inne. I nie da się tego opisać, póki tego nie doświadczę, bo niektórym osobom będzie to odpowiadać, niektórym osobom to nie będzie odpowiadać, tak? Bo, bo jestem w różnych czasem miejscach i niektóre osoby mówią, a tu było drogo, tu było fajnie, tu było niebezpiecznie, czy inne rzeczy. A jak ja na przykład przyjeżdżam, to moje, moje na przykład punkt widzenia jest kompletnie teoretycznie inny, tak? Czy na przykład, nie wiem, teraz osoby, kilka osób odwiedziło mnie w Bangkoku, albo przyjazdem od ten, to mówią, a to taki młyn, to my tylko na chwilkę wpadniemy, bo, bo tutaj to ogólnie rozgardiasz jest i... <laughs> Ale przyszły do, przyjechały gdzieś tam do mnie, ja ich poprowadziłem, gdzie mieszkam i jak to ogólnie żyję. Mówię, no to teraz, Grzechu, to, to my wiemy, dlaczego tutaj siedzisz, bo, bo jest, widzę, wszystko, <laughs> wszystko jest zajebiście i wszystko jest w obrębu, w obrębie ręki i w zasięgu, zasięgu wzroku, tak, i jest bezpiecznie i ogólnie świetna pogoda i przyjaźni ludzie. I mógłbym mówić o tym wiele, <laughs> ale na pewno po prostu nic nie ma lepszego niż po prostu przylecenie do, do mnie i też podsyłam naszym partnerom właśnie tańsze loty, tańsze, tańsze okazje, gdzie ja wiele takich okazji widziałem, czy to tańszych właśnie okazji, czy, czy różnych promocji, czy różnych też wydarzeń, eventów i ja naturalnie czasem nie miałem pracy, nie miałem czasu na to, tak, czyli nie miałem, praca kolidowała z tym wszystkim. Więc opowiadam o tym, w jaki sposób ja zmieniłem swoją pracę, tak, czyli wspinałem się po szczebelkach kariery, tak, ze zmywaka na szefa kuchni i potem zrezygnowałem, gdzie mój brat powiedział, że jesteś wariatem, ale przeczytałem książkę, powiedziałem, że zrozumiałem, że nie ten droga zarabiać pieniądze i potem gryźć własny ogon i zacząłem robić coś w internecie, tak, i zacząłem po prostu zdać sobie sprawę, że czas jest najcenniejszy, bo ten czas zawsze będzie upływał. Teraz upływa i, i my możemy go zatrzymać. Pieniądze możemy zrobić ile chcemy, zwłaszcza na giełdzie. Tu nie ma limitu, nikt nikomu nie zabiera, możesz zarobić ile chcesz i wypłacić w ciągu kilkunastu minut, jeśli chodzi o crypto. Na przykład. Aczkolwiek zdałem sobie z tego sprawę, że muszę coś zrobić i wtedy zacząłem jeździć właśnie taksówką, zacząłem jeździć Uberem i w tyłku miałem, że po, od pięciu lat nie wsiadłem do, <laughs> do samochodu. Chciałem kontrolować swój czas. Kiedy pracuję, to pracuję. Kiedy nie muszę pracować, mam coś ważnego, daję stop, wracam do domu i pracuję nad tym, co może zmienić moją przyszłość długoterminowo. Tak? Tak, więc w taki sposób ja do tego podszedłem, czyli wywaliłem wszelkie wymówki, nawet rodzina, czy cokolwiek powiedział, że szalony jesteś, że będziesz jeździł po drugiej stronie. Znam ludzi, którzy mają prawo jazdy dziesięć lat, piętnaście lat i jak mają siąść po drugiej stronie i jeździć, no to już po prostu nie, nie, ja nie mogę. Nagle stają się inwalidami, tak? A jak jeszcze myślą o mieście typu Londyn, czy to już w ogóle nie, nie. To są tylko bariery w twojej głowie, uwierz mi. A więc ja miałem po prostu wyższy cel. Chcę zmienić swoje życie, chcę mieć więcej czasu, żeby szukać informacji, żeby testować, żeby budować ten biznes i w taki sposób ja podszedłem do tego wszystkiego. Potraktowałem to miejsce, w którym aktualnie jestem, czy moją pracę jako, jak to mówi Jim Rohn, jak kojarzycie tym, Tony'ego Robbinsa, może byliście na jednym z jego eventów, albo czytaliście jedną książkę, to jest mentor mentorów, prezydentów i różnych innych rzeczy, czy twoich ulubionych sportowców, czy raperów. On ich mentoruje i uwierzcie mi, kolejka jest rok do przodu, milion dolarów trzeba zapłacić za jeden dzień z tym człowiekiem. To, to był jego mentor. Tak? I on powiedział, Jim Rohn powiedział, pracuj w pracy na swoje utrzymanie, a po godzinach pracy, czy w weekend, czy w te dnie wolne, czy jak godzina Jay poświęcał, inwestował, czy Mariusz na pewno też, czy ja, tak, inwestuj w swoją przyszłość, inwestuj w siebie, rozwijaj siebie, pracuj nad sobą, gdzie nikt ci teraz jeszcze nie płaci, gdzie jeszcze to nasionko jeszcze nie wydało owocu, gdzie jest trudno, gdzie jeszcze nikt nie klaszcze, gdzie druga połówka mówi, jeszcze szalony, znowu przegrałeś, znowu inne rzeczy, a ty zbierasz doświadczenie, ty szlifujesz swój kunszt, ty, ty, ty po prostu widzisz coś więcej, czego jeszcze oni nie widzą.
A zdecydowana osób po prostu po, dopiero po latach zobaczy, że o, zrobiłeś różnicę, o, zmieniło się twoje życie. Tak samo jak zmienia się twoje ciało, sylwetki, no nie da się zmienić w ciągu tygodnia. Naszych nawyków też się nie da. To są małe kroki, które możesz zastosować w swoim życiu, te piętnaście minut, trzydzieści minut, a może w ogóle tego nie zastosować i no i potem niestety większość osób budzi się z ręką w nocniku. A mogłem podróżować, a mogłem kupić ten bilet, a mogłem polecieć. Wiem, że Mariusz wtedy skorzystał z, z wyjazdu do Nowego Jorku i też super pamiątki, mega wspomnienie. I też się przekonał, że można było to fajnie ogarnąć super ekipą. Nie każdy jest z nami razem, ale wspomnienia żyją razem z nami, tak? I to jest, to jest ekstra. Też był hardkorowy czas, bo akurat COVID, to wtedy COVID wybuchnął?
Tak, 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 wtedy to się zaczęło.
A, no. <laughs> To COVID wybuchnął wtedy, tak? I świat panikował, niektóre osoby rzeczywiście panikowały, niektóre, niektóre mniej, tak? Ale otworzył się na to, też poprzestały inne rzeczy, bo marzenie było na wyciągnięcie ręki. Tego doświadczył Mariusz na, na własnej skórze. My tylko teraz to łączymy, tak? Czyli możesz coś zacząć, możesz się wypisać ze swojej pracy, możesz dodatkowo sobie zarabiać, możesz oczywiście podróżować, jeśli chcesz, jeśli masz na to czas. Jeśli chcesz, to możesz nawet się wyprowadzić do innego kraju, na inny kontynent, gdzie zmieniasz pogodę, zmieniasz ludzi, zmieniasz podatki, zmieniasz jedzenie, zmieniasz niemalże wszystko, jeśli chcesz. Albo wracasz do Polski, gdzie może czujesz się zajebiście i super. Więc to, to, to kwestia tego, że masz narzędzie, masz możliwość, która jest w stanie stworzyć taki scenariusz, możesz żyć praktycznie, no jeśli nie ma barier, barier jakichś wizowych czy różnych rzeczy, w każdym miejscu, gdzie sobie lotkę, że tak powiem, wrzucisz, tak, i dostosować, ile będziesz wydawał, co będziesz jadł i jaka będzie pogoda. Ja lubię bardziej ciepło <laughs> niż, niż mieszaną pogodę, tak więc dlatego akurat tam.
Okej, i tak, tak sobie myślę właśnie, tak jak mówiłeś, e, że podsumowując, nieważne co robisz teraz, czym się zajmujesz, jaką masz pracę, ważne jest to, co robisz po godzinach, bo możesz przyjść po pracy i siedzieć na kanapie, oglądać seriale, nie żebym tam kogoś krytykował, jeśli ktoś tak lubi, no to okej, jego sprawa, nie ma problemu, ale w tym czasie możesz robić coś innego, nauczyć się nowych możliwości, poszukać jakichś możliwości, sprawdzić coś. Także tu chyba o to chodzi, to jest ten, ten tak zwany mental, kto jakie ma podejście. Jeśli czegoś chcesz, bardzo czegoś chcesz, y, chcesz osiągnąć, no to niestety musisz się na tym skupić po godzinach swojej normalnej pracy, przyłożyć się do tego, szukać tych informacji, uczyć się i, i wtedy po pewnym czasie są, są efekty. I, i tak jak mówiłeś, i ty, i ja, czy, czy Willy, mój mentor, my to wiemy, bo też po godzinach spędziliśmy dużo czasu, czy Jay też po, po, po swojej pracy przyłożył się do tego tradingu i, i teraz, teraz są tego efekty. Dobrze, Grzegorz, y, ja muszę podziękować bardzo Tobie za, za, za tą chociaż krótką rozmowę i tak jak wspomniałem wcześniej, będzie prezent. I teraz tak, co trzeba zrobić, żeby otrzymać to szkolenie do, do szkolenie Jaya. Tam jest nie tylko kilka, tam jest dużo, dużo, dużo więcej materiałów ogólnie na temat Forexa, o strategii tradowania i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo, bardzo wartościowe. Myślę, że takie szkolenie, gdyby chciało się sprzedać, to, to można w tysiącach dolarów liczyć. Ale tak, żeby otrzymać to szkolenie, to po pierwsze musisz zasubskrybować kanał, czy zaobserwować mnie na mediach. Dwa, polubić ten film. <laughs> Trzy, udostępnić go. Jeśli udostępnisz ten film, to wtedy skopiuj link do miejsca, w którym udostępniłeś i wklej w komentarzu, tak abym mógł to sprawdzić. Trzy takie rzeczy. Zasubskrybuj, zaobserwuj, polub, udostępnij i w komentarzu podaj link, gdzie to udostępniłeś. Wtedy ja prywatnie podeślę Ci to szkolenie. To będzie naprawdę, to jest bardzo wartościowe. Warto, warto z tego skorzystać, bo, bo dużo wiedzy tam jest. Grzesiek wie, bo Grzesiek to szkolenie też widział.
No, ja mogę tylko powiedzieć, jak, nie pamiętam już jakiego rodzaju pytanie, a chyba to było pytanie właśnie typu, gdyby pieniądze nie były problemem, to co byś robił w życiu? I większość osób właśnie odpowiadało, podróżowałoby więcej. No, tak więc podróże nie muszą być drogie, wystarczy w, jak, w, jak, w, jakim, w, jakich, w jakim miejscu, w jakim czasie podróżować, wtedy możesz pięciokrotnie więcej podróżować, wydając te same pieniądze. Brzmi to szalenie, ale tak jak mówię, przeczytajcie nawet tą książkę Tima, Tima Ferrissa, którą wspominałem, otworzą wam się oczy. Ja jestem adekwatnym tego przykładem. Potem spotkałem Jakuba Bączka, też możecie w Polsce go spotkać, niesamowita osoba, a, tak więc, która jest odpowiedzialna za właśnie za wiele osób. Każdy mentor gdzieś tam ma swojego mentora a, i tutaj macie może Jaya, tutaj macie może mnie, może macie Mariusza, może macie kogokolwiek innego. To są przykłady osób, które gdzieś albo przeczytały, przeczytały kogoś materiał, obejrzały jakieś szkolenie, czy spotkały kogoś na żywo. Tak? To jeśli oglądasz to, możesz zrobić, uwaga, bezpłatne rzeczy, bezpłatne czynności i dostać materiał, który jeśli ci kliknie w głowie, to kto wie, wkrótce może być z nami w Polsce, może być z nami na jakimkolwiek innym wydarzeniu, czy to na żywo, czy online'owo, opowiadać swoją historię i powiedzieć, że kiedyś dostałeś informację, kiedyś dostałeś po prostu, po prostu wiadomość, kiedyś natrafiłeś się na takie nagranie, skomentowałeś, udostępniłeś, bo nic ci to raczej nie szkodzi, tak? I zaczęło się coś zmieniać. Tak więc zachęcam ciebie gorąco, abyś odważył się, odważył się, zrobił ci nowy krok, coś nowego w swoim życiu, co poszerzy ci horyzonty i tak jak mogę ci powiedzieć ze swojego doświadczenia, dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nie będzie rozumieć, co robisz, <laughs> tak? Nie będzie cię na samym początku wspierać, ale potem, jak ty już to przetrwasz, tą opinię innych osób, twoje życie może się diametralnie zmienić o sto osiemdziesiąt stopni. No i niestety taka, taka jest statystyka. dziewięćdziesiąt pięć procent osób zarabia tyle, ma taki limit, bo tylko sobie taki właśnie limit dało, a te pięć procent, które, do którego możesz właśnie dążyć po godzinach pracy, teraz co obecnie robisz, inwestując godzinę dziennie, ma dostęp do, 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 do drzwi, jakie otwiera się na świat.
Mając internet, gdziekolwiek jesteś, nieważne jaki twój pokój jest, jak to mówię, niechaj to ci nie ogranicza, bo możesz poznać właściwe osoby i tak jak mówię, e, im bardziej już, że tak powiem, w las, im bardziej z, z doświadczeniem, jeśli o twoje marzenia chodzi, jeśli chodzi o sukces, grono tych ludzi się zawęży. No więc jeśli masz tysiące osób znajomych na Facebooku czy gdziekolwiek, to uwierz mi, jeśli miałbyś zadzwonić, albo tobie coś, coś się stanie, albo przez kilka dni znikniesz, to pewnie na palcach dwóch, dwóch rąk może policzysz osoby, które się do ciebie odezwały, spytały tak prywatnie, e, czy, czy z tobą jest okej, czy na pewno jest dobrze. A, bo żyjemy w świecie materialnym i spotkać takich właśnie ludzi jak Mariusz, jak Jay, jak Willy, jak Kamil, jak Adam, jest bardzo ciężko. A uwierzcie mi, że wiele osób po prostu robi to stricte dla pieniędzy. Jeśli ich nie ma, to relacja była oparta tylko na tym i, i takich ludzi po prostu, oni jeśli znikają, to uwierzcie mi, nawet jak stracicie pieniądze, to zawsze je odrobicie, ale myślę, że w gronie z takimi ludźmi, którzy cenią właśnie ludzi, cenią człowieczeństwo, cenią prawdziwą wartość, realną pomoc innemu człowiekowi i nie będą się zastanawiać, która to jest godzina, ile, ile tysięcy kilometrów do przybycia, to, to z takimi ludźmi możecie rzeczywiście działać autentycznie i wiecie, że on też był gdzieś w takiej sytuacji i ktoś też zrobił dla niego taki, może nie wyjątek, tak, tylko po prostu był człowiekiem dla, a, dla człowieka. Tak to wygląda realnie z mojej strony. <laughs> Ja też czasem jestem niewyspany, ja, może nie, nie czasem, ale wolę być niewyspany i przeżywać swoje życie, niż spać i marzyć o życiu, wstając i tego życia nie doświadczać, tak? Tak więc tutaj e, coś trzeba poświęcić przez pewien okres czasu, aby potem budzić się i było to słońce, było to marzenia, jak to mówią, zapracowane na życie, od którego wakacji nie musisz brać. <laughs> Więc po części gdzieś takie coś mam, <laughs> po części mam i teraz coraz więcej osób wiem, że będzie chciało przylecieć, doświadczyć. Mam nadzieję, że to będę mógł im pomóc, a zmienić to i, i, i czy na dłużej, czy na krócej, to się okaże. No.
Dokładnie. Tak jak nawet moja koszulka mówi, explore. <laughs> Dobrze, dziękuję Grzegorz bardzo.
<laughs> Dobrze.
Myślę, że warto zaobserwować czy mnie, czy Grzegorza profil, bo ja tutaj jestem w U K i planujemy zrobić jakieś sobie takie spotkanie, może nie tak duże jak było w Warszawie, czy z jakimiś edukatorami, tak po prostu osoby, które tym się zajmują, przyjść sobie, posiedzieć, pogadać przy kawce, także fajna, fajna opcja jest taka, poznać nas, zobaczyć, co my tam robimy. Także zaobserwuj, czy mnie, czy Grzegorza, na pewno takie informacje gdzieś się pojawią. No i co? Jeszcze raz dziękuję Grzegorz i let's go! <laughs> Jak my to mówimy.
Go. <laughs> Trzymajcie się, hej.
Hej.